Wszędzie w Europie rządy, które się zajmują ludźmi i ich problemami, znajdują też sposoby, żeby te ceny energii, ceny gazu, ceny prądu nie zabiły. W Polsce wyliczyliśmy to z udziałem ekspertów, nie ma żadnego istotnego powodu, żeby nie utrzymać pułap cen decyzją państwowych regulatorów na poziomie nie wyższym niż 600 zł za megawattogodzinę dla firm i około 450 zł za megawattogodzinę dla konsumentów indywidualnych. Spróbujmy zrobić to, co będzie kosztowało trochę te wielkie, gigantyczne spółki, w których siedzą ci radni PiSu i koszą te miliony, żeby te spółki narazić nie na jakieś straty, tylko na mniejsze zyski.